No, szczęść Boże. W tą niedzielę Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, ostatnią niedzielę roku liturgicznego 2020 roku. <clears throat> Chciałem się z Wami podzielić taką moją refleksją na temat dzisiejszego słowa o tych owcach i kozłach, oddzielaniu jednych od drugich i tych słowach Chrystusa: cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci najmniejszych, miście uczynili. Sobie zdałem sprawę z tego, że przede wszystkim Chrystus będzie mnie sądził z miłości, z miłości do bliźniego. Nie z tego, jak odprawiałem mszę świętą, jakie kazania wygłosiłem, na jakich rekolekcjach byłem, tylko w pierwszej kolejności z miłości do bliźniego. I to mi dało dużo do myślenia. Kiedy ostatni raz nakarmiłem głodnego, kiedy przyodziałem nagiego, kiedy chorego odwiedziłem. To dzisiejsze słowo to taki niesamowity rachunek sumienia z całego życia, nawet możemy powiedzieć. I myślę, że też i dla Ciebie jest to ważne słowo, bo w pierwszej kolejności Pan Bóg nie będzie Cię rozliczał z tego, jakim jesteś ojcem, jaką jesteś matką, jakim jesteś pracownikiem, mężem, żoną, tylko z przykazania miłości. Oczywiście to wszystko też jest ważne, ale co mi też przyszło do głowy, że Pan Bóg w pierwszej kolejności nie będzie też rozliczał z tego, co tak często robimy sobie jako wyrzut sumienia, czy na przykład się modliłem codziennie, czy byłem na niedzielnej mszy świętej, czy odprawiłem rekolekcję, czy byłem w jakimś sanktuarium. To jest wszystko ważne. Ja to widzę jako takie narzędzia do tego, żeby jeszcze bardziej pokochać drugiego człowieka, jeszcze bardziej realizować przykazanie miłości. No to taka refleksja na dzisiaj. Właśnie jadę na kolejną mszę świętą do Mątów. I myślę, że też to słowo cały czas jest żywe. To jest niesamowite, że mimo, że czytam już je któryś raz, to właśnie przy kazaniach też tak fajnie wychodzi, że teraz odprawiam 5 mszy niedzielnych, 2 w sobotę, 3 w niedzielę. I te kazania, które mówię, homilie, no to one z mszy na mszę są inne, <laughs> bo coraz nowsza refleksja gdzieś tam się pojawia. Dobrze, życzę Wam pięknego dnia, niech Pan Bóg Wam błogosławi, ale przede wszystkim niech daje Wam taką siłę i moc do realizacji przykazania miłości. Wszystkiego dobrego.